Siema widzowie. O, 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 o. Przemysławie, co się będzie dzisiaj od, y, odbywało? Opowiadaj.
Dzisiaj idziemy się na... Komputer się zepsuł, obiektyw jest brudny i nie wiem, kogo nagrywasz, Edyta. No i musimy wynieść śmieci i zajechać na miasto z komputerem, a potem musimy iść na studio, albo najpierw na studio, żeby przy... gościu zamontował nam sufit, w takim sensie, że szyny i całe, cały mechanizm do tego, żeby kamery sobie jeździły i oświetlenie. I jeszcze elektryk ma przyjść.
Dużo się będzie działo, yy, zatem ubieramy laczki, pensy i ciśniemy. Ty jest jak jakiś kamel, nie? Dobra, ja tam mam laczki.
No to dawaj, gościu, nie ma czasu, gościu nas czeka, ty się bawi w jakieś logowanie. Po co nagrywasz, jak buty ubierasz? To jest atrakcyjne.
Powiedziałam, że ubieram pensy, laczki i idziemy. Co prawda mamy blisko. Patrzyłam, czy się nagrywa, bo nie widać, jak jest jasno. Ale jedziemy motorkiem, bo jest po prostu szybciej.
Bo zaraz pojedziemy na Kawsko, gościu.
I zaraz pojedziemy na Kawsko. Zatem, proszę Państwa, yy, jadziem. Ja już tutaj yy, jestem pro, bo bez trzymanki, w sensie trzymam <clears throat> aparat w obu rękach, bo już tak się umiem nogami tutaj chwycić, nie? Że, że w miarę, w miarę się utrzymam. Wcześniej jak zaczynałam jeździć na tym motorku jako pasażer, to po prostu trzymałam się z całej siły tutaj tego bagażnika obiema rękami. A teraz już tak, jak mam krótkie spodenki, to się mogę tak, widzicie, przykleić i w miarę balansować tymi nogami i tyłkiem, biodrami, żeby nie spaść. Jest dobrze. Zaraz będzie prezentacja nowym aparatem do vlogowania naszego budynku. Tę ścianę widzę z sypialni, jak coś. A nasze studio, proszę Państwa, jest od, od, od tej strony z boku. O. Od tej tutaj strony. Tutaj za niedługo nie będzie chyba tej zieleni, albo będzie, ale będzie kolejny wysoki budynek. Tu jest, no, e, przywitaliśmy się z ochroniarzem. Dobra, tutaj wszyscy motorkami sobie parkują, ale już nie ma miejsca w środku, więc widzicie, tutaj na zewnątrz jest parkowane. Tam jest parę ładowarek, ale one są wiecznie, wiecie, wiecznie są zajęte. O, tutaj widać. Czekajcie, wam troszeczkę przybliżę.
To tu, e, dobra, widać. Przemek mnie okłamał, powiedział, że oni już tu są. Te kolesiówy, a nikogo nie ma. Nikogo nie ma, jest tylko Przemek bawiący się drzwiami. Jezus, jaką stabilizację ma ten aparat? Bo mam wrażenie, że będzie... Jak...
Powinien mieć dobrą Edyta, czemu?
Tak? Zobaczymy w nagraniu.
Zobaczymy w nagraniu, to jak ja Ci prezentuję. Patrz, mamy klimatyzację zainstalowaną. Dzisiaj tu na tym suficie nade mną będzie montowane zawieszenie całe. Ono będzie miało, ono będzie wielkości osiem metrów na cztery. Będzie miało różne szyny. Te szyny będzie można przesuwać w tamtą stronę, w tę stronę. Te szyny będzie można mieć sobie dzielić na segmenty. I te segmenty będą różne kamery, kamery, oświetlenie, kamery, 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 oświetlenie. Tam jest taka kamera, która śledzi cię od razu, tylko jeszcze nie jest podłączona, ponieważ nie mamy prądu. Ma przyjść dzisiaj elektryk. Co z taki zoom tam?
No zrobiłeś zoom.
Niechcący, palcem chyba tam, kiedy ten...
I nie wiem, co pokazywałeś, widzowie nie wiedzą.
Też nie wiem, co pokazywałem, więc ważne, że mój głos był. I tak to wygląda.
Tak to wygląda.
Napisz mu, że jedziemy na kawę, bo spóźni się już ile? Pół godziny. O dziewiątej miał być i zawiódł mnie. Elektryk też.
Pół godziny. To niech piszą, jak będą, a my jedziemy na kawę.
Czekamy tu już pół godziny, a ciebie jeszcze nie ma. Okazało się, że pff, zapakował to do mniejszego auta i teraz to musi przepakować, bo mu się wszystko nie zmieściło. I bardzo dobrze. I źle zaparkowany, zaparkowany i mandat od razu. Ale nie, fajnie, tutaj fajnie pilnują ci stróże e, tego miejsca. To nie jest, to nie była policja oczywiście, że wiesz, że żeby mieć tu jakiś porządek, nie?
Ale ciekawe, czy na kamerach widzieli, nie?
No pewnie tak, Edyta. Ciekawe, czy do nas się dowali, ale chyba nie. Spoko.
No ale my co mamy zrobić, jak nie ma miejsca, no. Wszyscy
Musimy, musimy wyjechać. Nie dowalił się. Spoko, ziomek, już go lubię.
To drogówka.
Trzymaj.
Ale co, co on? Nagrywa się to?
Nie wiem, jak tam chcesz, jedziemy.
Jakąś pionię chyba. Jadę sobie z wózeczkiem, proszę Państwa, do góry, bo musimy kompa zabrać do naprawy. O, niechcący przybliżyłam, jak to się stało? Bo znowu coś się spierdzieliło, nie? Więc on jest ciężki, więc wózeczek w dłoń, proszę Państwa, i do taksy. Important thing is this one.
Uh-huh.
It's uh, take the vo voice from here, from here, from the...
Ah, you don't have this kind of camera?
Here is Lorna. With Lorna we go.
Uh, this kind of no, because we didn't have microphone here.
Dzisiaj z Lorną jedziemy do miasta. Lorna się do nas przykleiła, bo miała chwilę
You, you have.
But you can have small one handy.
wolnego. Jedziemy z komputerem.
Yeah, but without the microphone.
I powiedziała, że wykorzysta nas i pojedzie nas z nami.
Masz?
Masz, trzymaj.
Masz? Do you have that camera?
What do you need, Edyta?
You have here button.
No.
You can. Uh, oh, oh, oh.
Let's go.
I'm sorry, I'm sorry, Edyta.
Okay, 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 okay.
Go, go, go.
Uh.
Dobra. Wyjeżdżamy, jedziemy do miasta z Lorną. Lorna też się tam z kimś musi spotkać. Więc jedziemy wspólnie. <laughs>
Seems I didn't lock it.
Dobra, tu jest, widzowie, Przemek.
Obiektyw sobie umyj.
Tu jest y, z tyłu.
哦哦，你在 这个地方调的。
A faktycznie trochę brudny. Co się stało? Aha, już wiemy, jak y, niechcący się to przybliża, bo tu jest, jak dotkniesz...
对对，我 我 知道，我知道，这边更近一点，因为你要去前面
Zobacz, tu jak dotkniesz.
Co?
你这 样还是回到刚才那 个地方，然后上高速。
O, widzisz? To trochę pokręcisz. Widzisz, jak tu szybko?
No.
Patrz, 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 patrz.
对对对对，本来我应该，但是有东西我们就算了。
To czy powiększa wszędzie widzę. <laughs>
Dobra, przyjechaliśmy. Lorna będzie tłumaczyła. To są karty. Jedna z nich jest nowa, ja się nie znam.
A.
No i chłopak będzie sprawdzał, co się dzieje, bo no kurde, znowu nie działa komputer, nie? Właśnie przed chwilą Przemek z Lorną gadali, że nie wiem tak, od czego się zaczęło, ale Przemek się dowiedział, że Lorna gra w League of Legends. I na przykład ona dowiedziałam się, że Lorna lubi też grać postacią, którą Hania uwielbia grać, czyli Miss Fortune. <laughs> Idziemy z Lorną, Przemek lody je z McDonalda. Yy, co ustaliłeś z Lorną?
Lorna powiedziała, że nas... Zapytaj Lorny, co, gdzie nas zabiera.
Where are we going, Lorna?
We are going to a secret place. I want to show you.
Secret place?
Yeah, I want to show you something special.
Wow!
Czyli idziemy do sekretnego miejsca i Lorna chce nam pokazać coś wyjątkowego. Włączyła mapę i idziemy w takim kierunku.
Aha, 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 aha. Czyli coś nam tutaj pokaże. Tu jest ciekawie, zobaczcie, jak, jakie wejście. No to idziemy za Lorną, no. Lorna, you're the boss.
Yeah, I'm the tour guide today.
Tour guy of the day. Oglądamy ubrania. E, tak, widzicie ceny pięćdziesiąt dziewięć juanów za spodnie, czyli około trzydzieści złotych. Tam już są droższe rzeczy za sto juanów. E, trzydzieści dziewięć juanów za męskie koszulki.
Some man clothing.
Oni szuka?
Yeah.
This is for men?
Yeah, this is for men. For you.
This is for men.
<laughs> For you, without any.
So, um,
To jest dla ciebie, Przemek.
The fiber not work?
grube, the so fat.
Tu, tu thick, thick. E, chyba thick, nie wiem.
Te są cieńsze, więc Przemek sobie może kupić coś takiego.
Something like this, like, like this one. Not like this. So hot here. Na ramionczkach robię.
Będziesz kupować czy nie?
This no, no,
Nie wiem, nie wiem, ale oglądają jedzenie, z jedzeniem e, <laughs> ciuchy.
no like
To są Chiny. Jakby tak kapnęło coś. Tutaj buty macie ceny. Kurde, siedem, siedemset prawie juanów.
Chinese it means something or no? In Polish, in Polish this means beach.
To jakieś takie grube.
<laughs> And this brand is uh, famous or no?
What?
Or only
This brand is famous Japanese brand.
Ah, it's not
Jakaś
It's not a Chinese brand.
Chinese.
e, chi, e, japońska sławna marka.
And the price is. Uh...
Yeah, it's high. This one is seven buy one get one free.
It's like e,
Seven seven hundred buy one get one free.
drogie, nie?
Ah, okay, it's like three hundred fifty. Yeah.
But this one is very soft. Inside is very soft. People think it's
Yeah.
Bardzo mięciutkie w środku są.
comfortable wearing.
Okej.
Like Skechers, do you have Skechers or do you already?
No, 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 no. I have a no brand.
Okay. <laughs> No brand. Lorna ma jakieś e, no name'y. No, mówili coś tam o... Przemek pytał, czy są takie jak Skechersy mięciutkie w środku te, te buty. No, dobra, tu mamy troszeczkę street food. Zobaczcie, arbuzy, coś tam jeszcze.
Uh, with my
Co ja nagrywam? Coś tam jeszcze, pieron wie co, to jakieś ciastka. Ciastka, zobaczcie. To jest takie jak galareta glutowate, takie. Zobaczcie, ale fajnie to wygląda. Ym, słodkie to jest, ale nie, nie tak mocno. Jadłam coś podobnego. Tutaj pieron wie, co to jest sprzedawane. Tutaj już mamy po prawej stronie jakiś sprzęcior. Idziemy do sekretnego miejsca, ale w międzyczasie mogę coś tu ponagrywać. No tutaj patrzcie też, za trzydzieści dziewięć juanów macie jakąś koszulkę. Możecie sobie kupić. A co to?
Hundred percent.
hundred percent cotton. And what is mean one hundred?
Um, one hundred for three pieces.
Okay.
Aha, stówka za trzy koszulki, okej.
Czyli trzydzieści trzy juany za jedną, czyli szesnaście złotych, siedemnaście, no osiemnaście.
szesnaście, no. Się opłaci więcej kupić koszulek w takim razie. Coś tutaj jest gadane. Przez tam. A, widzicie? No, przez ten czerwony... Jezus, jak to się nazywa? Te czerwone coś, co potęguje głos. No, wiecie o, o czym mówię.
Okej. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakiś most. Zobaczcie. Znaczy nie, co ja gadam, jaki most? Jakieś takie coś. Coś, proszę Państwa, coś. Muszę się trzymać blisko, bo... O Jezusiczku, kochany. Bo się zaraz zgubię im. Uff. Tu trzeba już uważać, bo zobaczcie, jak dużo ludzi jest. Czy ja to w ogóle nagrywam? Jeszcze trzeba sprawdzić. Tak. Raczej się to nagrywa. Jest pochmurnie, ale jednak mimo wszystko to słońce się przebija i daje po oczach. Mogłam sobie kapelutek wziąć, nie wzięłam. Nie przewidziałam tego. No ale cóż, żyćko. O! Szaleństwo. Musimy przejść na drugą stronę, a tego nie zrobimy inaczej jak przez ten most tutaj, więc idziemy schodami. A te gładkie tutaj, to ty, wyobraźcie sobie, z tym gładkim jeżdżą no piknie. Ja bym była zesrana, jakbym miała tak w dół jechać tym, no ale w Chinach. Chiny są Chiny, no. Tak to tu wygląda z tego mostu. Tam jakaś fontanna w tle. Tu idzie Przemek z Lorną. Dobra, cisnę za nimi. Teraz widzicie tę zacną fontannę z bliska. No i tutaj jakiś ciekawy, zobaczcie, hotel z ciekawym wejściem, nie? Wow, wow, wow. Dobra, idę, bo mi się znowu zgubią oni, albo ja im. <laughs> Nie wiem, gdzie nas ta Lorna prowadzi, ale se w międzyczasie ponagrywam, jak wygląda miasto yy, i jego uliczki. Wy se też pooglądacie. No, why not? What is this?
This one, this is a surprising.
Surprise?
There is uh, so less place in here, here, and Lorna was uh, search one something, something special.
Something special, coś, coś wyjątkowego. To w to wchodzimy.
Lorna, can you describe what is this?
Yeah, here we are. This is a restaurant where it is it's a vegetarian buffet. So you have everything vegetable inside.
What? Wegetariańska restauracja? Jesus, Lorna, how nice. O!
It's so big.
Everything vegetable.
It's so big.
Yeah, everything vegetable buffet. You can choose whatever you want and all you can eat it.
Wszystko z warzywami. Ja, nice.
Everything inside you can eat.
O Boże, ida tam, nie?
We can we can try it. Every everything what you.
And it's pay by person. It's pay by person like
Okay.
Kupujesz i ładujesz ile chcesz, dobra.
you can buy the yellow and it will be a little bit cheaper.
Yellow? This one.
So buy two person for me too, Pepe.
I will buy for three person.
Oh, three person.
Yeah, because you have this app, right? Here is to order. This one is to having the.
Trzeba kupić od osoby i sobie potem, widzicie, tam ładujecie ile chcecie, czego chcecie, co nie?
You didn't give the location.
Widzicie? O, pięknie. Herbatki jakieś różne, zobaczcie.
You can have a look.
Warzywa z owocami, yy, z sosami.
Yeah, this is salad.
Yy, fasolka, o jest, tu są yy, owocki. Lody. Okej. Znajdziemy sobie miejsce. Nie wiem, czy tutaj będzie jakieś jedno miejsce dla nas. Wszystko warzywne. Z drugiej strony też jest jakaś kuchnia. Tu są talerze.
Yeah, we can sit here.
Hmm. We can sit here. Tu mamy talerze, zobaczcie. I tutaj są gotowane, po, yy, gotowane, widzicie, rzeczy, brokuły. Brokuły, fasolka.
Yeah, this is mushroom you want?
Ja, moje ulubione te yy, grzyby i tofu.
This is another mushroom. This is a tofu.
O Boże! Ja stąd nie wyleza. Eee, ta taka kapusta.
You want?
Wow, ogóreczki pyszne, ścierane to jest, zobaczcie, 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 ryż, makaron. Jo, cię kręca, ale będzie jedzone, widzowie. Jezusie i Mario, wszystko wegetariańskie, ale będzie żarte. O matko, dobrze jestem głodna. Dobrze nie jadłam śniadania, nie? No, nawet frytki. <laughs> Tak wyglądają nasze talerze. Przemek wziął jakąś gotową zupę, dobra?
Zupa jak herbata.
Tak? Ja też mam jakąś zupę. Też trochę jak herbata. Która lepsza? Twoja czy moja?
Obie są dobre.
Obie dobre. Tak wygląda Przemka talerz. Lorna sobie troszeczkę nałożyła, bo nie jest głodna mocno. A tak wygląda mój talerz. Wszystkiego po trochu, bo chciałam, wiecie co, skosztować? Jak to wygląda. A tam macie przykładowy czyjś talerz, nie?
Płacisz osiemnaście złotych jeszcze ile chcesz.
osiemnaście złotych i nakładasz ile chcesz, tak? To mnie się podoba.
No, dwadzieścia.
Chinese cuisine. What did she say?
Mm. Um.
She's jealous.
<laughs> Słodkości, proszę Państwa. A teraz, a tam idzie Przemek yy, z piciem. Oto, proszę Państwa, idzie Przemysław z piciem. Tak to się nie wywalisz, Przemysławie. Co przyniosłeś? What are you... Okej.
Thank you.
Chyba to jest jakaś, wiecie co?
A.
Woda z cytryną. <laughs>
A.
Lacze mi się przykleiły, nie? I zostałam bez laczy. <laughs> Jak te przystawki, nie? Muszę iść na palcach. Czekaj, co się stało z tym?
No właśnie się.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A, no. One są jak te takie przystawki, nie? Teraz uważaj, Przemek. Bo pada deszcz znowu. I ja nie chcę, żeby mi się laczki przy, przyssały. Żeby nie iść całą powierzchnią, idę na palcach w laczach.
即将进入黄埔大道马场路隧道。